Siema, z tej strony Ptachu, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Generalnie będzie to kolejny odcinek z serii o tym, jak pokazuję wam lokacje, na które polecam wam latać na arenach oraz turniejach, bo poprzedni przyjął się bardzo dobrze, więc postanowiłem zrobić dla was kolejny. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, ponieważ tylko dwanaście procent osób oglądających moje odcinki mnie subskrybuje, a będzie mi bardzo miło, jeżeli mnie zasubskrybujesz właśnie ty, bo zbieram do tysiąca subskrypcji, żeby mieć swój kod twórcy i móc tworzyć sobie customy, no i też przy okazji tamten kod twórcy, jakieś pieniążki, te sprawy. Generalnie też dzięki wszystkim za dwieście subów, no bo już właśnie tyle osiągnęliśmy ostatnio, nawet teraz już jest dwieście trzydzieści praktycznie. Dzięki wszystkim i lecimy dalej. A teraz miłego oglądania. Więc generalnie lecimy sobie dokładnie w to miejsce na mapce. Zaraz wam pokażę, jak dokładnie z niego rotować. Generalnie starajcie się tutaj lecieć wysoko, ponieważ właśnie w tym miejscu jest skrzynka bonusowa, znaczy nie bonusowa, tylko zwykła skrzynka, ale po prostu potem już się tam nie opłaca wchodzić. Bo trzeba tutaj wylądować właśnie na górze. Tutaj jest taki ludek ze skrzynką śmieszny. O, chyba się nie zrespiła skrzynka. <laughs> No dobra, no czyli te, tym razem się nie udało. Generalnie tutaj byłby ludek ze skrzynką, a teraz tylko jego noga jest. No to jest skrzyneczka kolejna, to sobie tą otworzymy. Zbieramy skrzyneczkę, jest jakiś tam P M. W sumie nie będę tego farmić, bo mi się nie chce. Lecimy dalej, tutaj schodzimy i teraz niszczymy sobie tego właśnie, mm, tą przyczepę właściwie. I z niej mamy jedną część mechaniczną, kolejny pistolet. Właściwie ten i tak wyrzucę, zostawię sobie tylko ten mm, pierwotny. Łuk też sobie wezmę i to jest kolejna skrzyneczka. I teraz zaraz wam pokażę, co jest najbardziej po prostu O P rzeczą, jak się lata w to miejsce. O, kewa można sobie wypić, to sobie w sumie wyrzucę. Lecimy sobie tu. I co my tutaj mamy? Samochody. A co dałem samochody? Części. Z każdego sam-, z każdej takiej kubki mamy po jednej części. Potrzebujemy sześć tych części, więc jeszcze tutaj gdzieś powinny być jakieś. O, właśnie tu są. Dobra, mamy już cztery i jeszcze pokażę wam jeszcze lepsze miejsce, gdzie jest jeszcze więcej tych części mechanicznych. O, super, mam internet tak w ogóle, ale dobra, nieważne. Tutaj jest części mechanicznych. Zgadujcie ile w komentarzach w tym momencie właśnie. Trzy. Dokładnie trzy są. I tu jest jeszcze dwie. Nie wiem nawet skąd, ale nieważne. Czyli może mamy ile części mechanicznych? dziesięć już, więc tylko szukamy sobie teraz pierwotnej strzelby i możemy sobie zrobić już. Mogę jeszcze znaleźć kolejne, będę miał wtedy skara i strzelbę. No i teraz sobie lutujemy tutaj skrzyneczka jedna. Tutaj mamy tą, tą emeczkę śmieszną. Tu jest kolejna skrzyneczka.
Mamy kewie. Niszczymy sobie tutaj wszystko. Tutaj jest nade mną chyba skrzynka jeszcze jedna. Nie, jest. Gdzie ona jest? Chyba pode mną. Dobra, o tu jest skrzynka. Niszczymy sobie też to. Bierzemy sobie duży kew. Wypijamy go. No, jestem mózgiem operacji po prostu. Dobra. I mamy full kew w ten sposób. Teraz jeszcze tylko sobie tutaj poniszczyć rzeczy i znaleźć sobie shotguna, żeby móc z niego zrobić fioletowego, yy, fioletową pompkę. I kolejny takie sobie zniszczymy. Dobra, i lecimy teraz tutaj jeszcze. Tutaj można sobie połowić ewentualnie, jak ktoś by miał tyle czasu. I może nawet na to czas pozwoli w sumie. A nie, tam nie było harpuna przed chwilą. Wrócę się po ten harpun chyba. No właśnie, tam miałem harpun. Łowienie harpunem będzie całkiem spoko opcją, wydaje mi się. Teraz jeszcze będzie trzeba znaleźć Primal Shotguna. Nie Primal, tylko zwykłego właśnie shotguna. I lipa, jak go nie znajdę, a jakiś typ już mnie zajdzie. Tutaj sobie weźmie tą rybkę. Dobra. Lecimy jeszcze po kolejną rybkę jakąś. Tutaj jest rybcia. Jedna, druga. Każda inna, super. Dobra. Mamy jeszcze drugi spot z rybkami i trzeba zaraz podejść tak, żeby znaleźć sobie strzelbę. Yy, dobra, nie mamy tutaj nic ciekawego. No to teraz trzeba sobie jeszcze może podejść na ten domek ewentualnie w poszukiwaniu strzelby. I zaraz będziemy mieli pewną ilość mechanicznych części. Nie mamy dziesięć, jeszcze potrzebujemy dwie, będziemy mieli skara fioletowego i pompkę. Także fioletową, więc będzie totalny PogJump. No tylko musimy najpierw wydrobić gdzieś shotgun. O, jest i shotgun, dobra. Nie, nieważne jest jakiej jest jakości ten shotgun. Zaraz wam pokażę, co się w takiej sytuacji właśnie robi. No jeszcze tutaj możecie pofarmić macy przy okazji, bo to też dosyć ważny szczegół akurat. O, tu jest nawet drugi. Nie widziałem, bo jestem mózgiem. Dobra, zaraz lecimy szybko sobie ulepszyć tą strzelbę i tego skara. A i chyba nie miał fioletowej, bo za mało pieniążków mam. Bo tu jest pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć. Jeszcze bym dwadzieścia pieniążków potrzebował, już mam mało czasu. Niedobrze, niedobrze. Z tego chyba nie ma pieniążków, ale tutaj jest, powinny być kolejne samochody. Nie, nie ma więcej samochodów. Dobra, no to tylko sobie zrobię shotguna. U tej babeczki właśnie możemy sobie ulepszyć na spokojnie. No, tylko już na więcej mnie nie stać, więc muszę sobie już zrobić po prostu primal shotguna, właśnie, nie primal. A, teraz będziemy stać na wszystko idealnie. Niebieska pompka, tak? I skara, i potem tam jest łódka. I łódką to strefę powiedziałem chyba dojść najlepiej. Tak, mamy primal, y, mamy też, y, znaczy fioletową, y, fioletowego skara i pompkę niebieską, więc też bardzo spoko. I tu jest łódka do rotacji, według mnie też spoko rzecz w sumie. Lecimy tą łódką do strefki.
Tylko trzeba jeszcze dopłynąć stąd, bo właśnie dużym minusem tego właśnie landing spota jest to, że tutaj często strefa jest dosyć daleko niestety. No ale to już trzeba jakoś sobie radzić właśnie przez tą łódkę na przykład. O, jakiś przeciwnik tutaj jest pewny siebie, ale my mamy dobry loot. Więc wbrew pozorom jego szanse nie są jakieś wielkie. O, cienki jest. No już się wystraszył totalnie. O, ale ja też jestem mózgiem operacji. Dobra, wypiję sobie tego. Rybka. Gdzie, gdzie ty jesteś, gościu, w ogóle? Co za psychopata. Dobra, zabiłem go, ale minimalnie. On miał dla mnie P dziewięćdziesiąt i lecimy teraz do strefki. I teraz w tym momencie, no już nie, zabiłem go, to już raz wam nie pokażę, ale zrobię wam zaraz taki jakby powrót. Pokażę wam, ile mieliśmy macu mniej więcej po zlutowaniu właśnie tej lokacji i wyjściu z niej. I pewnie było to około trzysta drewna, chyba było trzysta cegły i tam z dwieście metalu było. Więc bardzo spoko mac, jeszcze sobie po drodze dofarmicie na spokojnie. Wydaje mi się, że ta lokacja jest totalnie potężna. Polecam oczywiście na nią latać na arenach, turniejach. No i wydaje mi się, że w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli się podobał, pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górę. Trzymajcie się, no i cześć.